Moim i Państwa gościem jest Natalia Trzebińska. Witam Cię, Natalia.
Cześć! Witam wszystkich, aloha, hello.
Od urodzenia masz dziecięce porażenie mózgowe. Kiedy uświadomiłaś sobie, że jesteś osobą niepełnosprawną?
O, to bardzo, bardzo, bardzo dawno, ale można mnie traktować nie, jak nie niepełnosprawna, czyli normalnie, bo tak funkcjonowałam. Chodziłam do normalnej szkoły, do przedszkola też i tam w przedszkolu występowałam. Tam i właśnie tak się mniej więcej narodziła moja miłość do teatru, do sztuki, do muzyki.
Szkołę skończyłaś o zaniżonym poziomie?
Nie, normalnie skończyłam. Ba, szkołę. Ja jeszcze jestem po studiach. Zrobiłam e, magistra administracji publicznej na W S P I A w Rzeszowie. Rzeszowska Szkoła Wyższa. Ukończyłam szkołę w dwa tysiące szesnastym roku. I jeszcze pokończyłam jeszcze inne kursy, między innymi e, ostatni archiwista, gdzie jeszcze potem zrobiłam y, pra, y, staż zawodowy też w tym kierunku, sześciomiesięczny, płatny. Y, powiem tak, w pracy nawet byłam aktorką. Od, odbywając staż zawodowy płatny, to byłam w takim ośrodku yy, samopomocy w Woliczce i tam brałam udział jako, yy, oczywiście odbywałam swoją pracę jako pomoc administracyjna i tam jeszcze wzięłam udział jako aktor, byłam asystentką, asystentką takich terapeutów. Tam chociaż prowadzili różne zajęcia typu teatr, typu muzykoterapia, no i tam im pomagałam i aktorka wystąpiłam w opowieści wigilijnej jako narrator.
Wcieliłaś się w mamę Czerwonego Kapturka. Możesz powiedzieć, jak czułaś się w tej roli?
O, bardzo dobrze. Ciężko mi było się tego nauczyć, bo to była odpowiedzialna ta rola. To ostatnie przedstawienie w Teatrze Maska Rzeszowskim. To było pod kierunkiem i w reżyserii aktora znanego z filmu, z serialu W labiryncie ludzkich spraw, na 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 pana Grzegorza Pawłowskiego, i którego serdecznie pozdrawiam. Jeszcze pamiętam tych ludzi, z którymi pracowałam, tam, tam córka jego grała też. A to był, ja jeszcze wtedy chodziłam do szkoły, znaczy do gimnazjum i miałam takie, to były płatne zajęcia w studiu aktorskim. Przy teatrze, obecnie nie ma tego studia, ale tam się wiele nauczyłam, bo to jeszcze miałam taniec z panią Lejlą Arifuliną i tam się przygotowywała mnie do Kopciuszka, do, do pierwszej roli. Do Damy Dworu w Kopciuszku też tam. I jeszcze oprócz pana Grzegorza to jeszcze aktorka Jadwiga Domka, to, to jeszcze żona mojego byłego polonisty, pana Piotra Domki ze szkoły. No, tak to było. Bo to tatuś się do, tata się dowiedział na jakiejś wywiadówce, że, że są takie zajęcia teatralne, bo ja jeszcze chodziłam, jak byłam w szkole do podstawowej jeszcze na kółko teatralne i tam jeszcze właśnie grałam kwiat.
A jak się czujesz na scenie?
Cudownie się czuję, bardzo to lubię. Lubię też śpiewać i tańczyć. I tam właśnie tańczyłam.
A powiedz, czy w szkole ci rówieśnicy dokuczali?
Też tak było. Przenosiłam się do szkół, ale jakoś sobie dawałam radę.
A dlaczego się przenosiłaś?
Właśnie z tego do, dokuczania też.
A możesz powiedzieć, jak na ciebie mówili rówieśnicy?
A to różnie było.
A powiedz, w jakim przedstawieniu najlepiej ci się grało?
Mm.
Właśnie tam, gdzie byłam damą dworu. Bo jeszcze w dam, damą dworu, to jeszcze byłam i bratową w Kocie w butach. Też w reżyserii, tak, pod kierunkiem aktora Grzegorza Pawłowskiego.
Która rola była dla ciebie najtrudniejsza, a która była najłatwiejsza?
Mama Czerwonego Kapturka była najtrudniejsza, a najłatwiejsza to właśnie te damy i kwiat.
Z którą rolą najbardziej się uosabiasz?
Mm, chyba dama. Dama i kwiat.
A w życiu codziennym, tak na co dzień też się czujesz damą?
Chyba, że tak, tak.
Dlatego się tak uosabiasz z tę rolą?
No, bardziej mi pasuje ten kwiat.
Spotykasz się z negatywnymi uwagami na swój temat?
Bardzo rzadko.
A jak można walczyć ze stereotypami dotyczącymi osób niepełnosprawnych?
Nie poddawać się.
Gdzieś pracujesz?
Niestety nie.
A jakie masz marzenia?
No to właśnie występować to, to na scenie, nie wiem, gdzieś pojechać, bo jeszcze podróże, podróże i kino i te, i te wszystkie artystyczne rzeczy mnie interesują bardzo. O podróże to tak. Byłam na Węgrzech, byłam na Słowacji i byłam w Tunezji
Sama?
z rodzicami.
A ty masz rodzeństwo?
Niestety nie.
Jedynaczką jesteś. Rozpieszczali cię rodzice?
Bardzo. I dalej to robią.
Chciałabyś wystąpić u Anny Dymnej?
Czemu nie?
A co teraz robisz?
Teraz nic, teraz szukam pracy. O.
A jaka cię praca interesuje?
Biurowa. Tak jak, tak jak, tak jak, tak jak mówiłam, tam, tam. Yy, ta z teatrem nawet, o.
No też może zdalnie pracować w domu.
Agencje artystyczne jako pomoc biurowa jak najbardziej. Yy, no, coś takiego.
Gdzie chciałabyś jeszcze wyjechać?
Nie wiem, Francja, Włochy.
Nie wiem.
Ameryka?
Też może być.
Nowy Jork?
O, jak najbardziej.
Tam, gdzie Kevin? Na tym placu Rockefeller chciałabyś być?
No.
A lubisz latać samolotami?
Tak.
A co jeszcze lubisz robić?
O, lubię pójść na siatkówkę, na Podpromie. Tam bardzo często jestem, nawet jestem w telewizji.
A w, ja- w jakiej występujesz telewizji?
Mecze tych. Nie występuję w telewizji, ale jestem pokazywana jako widz.
Mhm. Bo widziałam, siatkówka tam ma zdjęcie na profilu swoim na Facebooku.
No, no, no właśnie i stamtąd tak, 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 właśnie, właśnie chodzę na to i, i nawet internetowa telewizja też to pokazuje, taka dawna I P L A.
A chciałabyś mieć chłopaka?
Tak,
A w przyszłości rodzinę chciałabyś założyć?
tak, tak, tak.
Natalia, dziękuję Ci, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.